Witajcie moi łostomili pokochani, haj! Zapraszam wszystkich do współpracy. Leszek Młodzianowski.
Góral wam wszystko będzie pokazywał.
Tak samo hej, siup, to schodzimy na dół nogami, do góry, na dół. Hej, siup! Hej, siup! Teraz prawo ręka do góry. Róbcie to samo co ja. Hej, siup!
Ty nie oszukuj, ty duży. Ja to wszystko widzę.
Hej, siup! I teraz prawa, lewa, na zmianę.
Michał se przyszedł tu pobiegać.
Hej, siup! Dajemy prawą, lewą rękę do środka i róbcie to samo co ja. Hej, siup!
No, hopy, hopy, próbujemy.
I do środka!
Widać, kiedy ma zwolnienie z W F u.
Hej, siup!
Michał na pewno.
Łapiemy się tak. Hej, siup i na dół, do góry. Hej, siup!
Super, hop i hop.
I hop, i hop, i hop, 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 hop. Dobra, super. I znowu prawa, lewa, obrót. Lewa, prawa, obrót. Prawa, lewa, obrót. Lewa, prawa, obrót. Super. Wielkie brawa.
Pierwsza figura podstawowa była. Tak jest. Teraz druga figura, obijamy opięty. Hej, ho! Trzecia figura, klaskany po pod nogę. Hej, ho! No i jak zbójnicy? I słuchajcie, patrzcie, bo za chwileczkę przed wami będzie ten you can dance po góralsku. Będziecie musieli to pokazać na środku. Dobre? No i słuchaj, fajnie. Także mamy drużynę M and M'sów, brawa dla nich. A Daniel przed wami z tańcem łosłotnym. Będziecie mieli, będziecie mieli, chłopy, jedną niepowtarzalną okazję zatańczywać z góralką. Patrzcie się dokładnie. To jest taki miks, shake. O. On to robi w dwukrotnie zwolnionym tempie, także się nie przejmujcie, patrzcie dokładnie. To jest na razie poziom easy. Easy, tak, to jest poziom easy. Easy, później przejdziemy na light, a hard dopiero będzie za godzinę. Hej, Bóg zacho! Przyklaśnijcie, Daniel, Natalia. Który M and M's? Większy czy mniejszy? Mniejszy. Proszę bardzo, brawa dla niego!
Z jednej strony Lubonia, z drugiej Pieniny, a ja se z dziewczyną z Krościńskiej Doliny. A ja se z dziewczyną z Krościńskiej Doliny. O! Jawor, jawor, zimnowodzicka, napój miła mego kunicka.
A ja ci go nie napoję, bo ja się go strasznie boję, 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 maluczko.
Ci zaś.
A ja ci go nie napoję, bo ja się go strasznie boję, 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 maluczko.
Strasznie boją, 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 maluszko. Nie bój się, nie. O!
Ale mu się ręka trzęsie.
Josek koniusia poił przy Dunaju, przy Dunaju. Miła wody nabrała z tego kraju, z tego kraju. Miła wody nabrała z tego kraju, z tego kraju.
Moi drodzy, taniec ôbyrtany.
Pora na chwilę prawdy, Hanuś, przytrzymaj mi to, jest to Kłobucka mi też.
Słuchejcie, moi łostomili, mōm nadzieję, że to niy bydzie sprzęgło. Chodźcie tu ze mnōm, to je ze sceny, teraz bydymy sie bawić przed scenōm. Moi łostomili, widzã, że mie widać dobrze tutaj, niy? To bardzo dobre. Wasze zadanie je ino jedne. Trzeba sie ruszać i robić to, co jŏ. Proste. Dobre. To słuchejcie, moi łostomili, zaczniemy ôd podstawowego kroku na rozgrzewkę. Wiycie, jŏ se tōm torbã tyż ściōngnã, żeby mi niy przeszkadzało. I słuchejcie, żeby nic sie nōm niy stało, to trzeba rozgrzać nojpierw kostecki. Podstawowy ruch oczywiście w aerobiku góralskim to je tak zwany balans góralski. I bydymy sobie tańcować lewa nóżka, prawo nóżka, czyli ôd nogi do nogi, w lewo, w prawo, na trzi, sztyry i jadymy. Rŏz, dwa, trzi i hop, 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 do wienka jedziemy. Rŏz, dwa, trzi, sztyry, jeszcze rŏz, dwa, hop, hop. I ôstatni rŏz. Raz i dwa, trzi, cztery. Rŏz, dwa, trzi, hop! Rozgrzani? Dobre, słuchejcie, jŏ widzã, że już je rozgrzane wszyjsko. To nastympny krok je troszeczkę bardzij żwawy. Słuchejcie, bydymy robić nastympujōncōm rzecz, a mianowicie bydzie tak. Naskok noga, naskok noga. Rŏz prawo, rŏz lewo. Uwaga, rŏz, dwa, trzi, jedziemy. Hop, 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 lewo. Hop, hop. Hop, przód! No słuchejcie, rewelacyjni jesteście. Myślałem, że to bydymy musieli z dwie godziny ćwiczyć, a tu je wielkie brawa dla was! Hej! Cześć. Słuchejcie, to teraz zaczną sie jaja. Bydzie ciekawie. Słuchejcie, bo wiycie, my tak se balansowali, balansowali, ale teraz bydymy robić coś takiego. Popatrzcie sie na mie, bydzie tak. Raz, dwa, rŏz, dwa, trzi, sztyry, rŏz, dwa, rŏz, dwa, trzi, sztyry. Uwaga, słuchejcie, jak sie fto poôbijŏ, niy przejmujcie sie, możecie se zrobić wiyncyj miejsca koło siebie. Słuchejcie, stanã se zadkiym do wŏs, żeby było lepij. Bydzie raz, dwa i piyrsze pojedziemy w tōm strōnã ôbrōt. Uwaga, jedziemy. Rŏz, dwa, trzi i raz, dwa, ôbrōt. Raz, dwa, trzi, cztery. Raz, dwa, ôbrōt. Raz, dwa, raz, dwa, trzi, cztery. Raz, dwa, raz, dwa, trzi, cztery. Raz, dwa, raz, dwa, trzi, cztery. Raz, dwa, raz, dwa, trzi. Hop! Widzã, że żyjecie, czyli sie udało.
No to słuchajcie, moi łostomili, to teraz znowu będzie ciekawie, bo wiecie, pamiętacie, było coś takiego, że my skokali noga, skokali noga, to teraz będziemy robić coś takiego. Hop, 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 hop. Słuchajcie, moi łostomili, jakby się komu w głowie zakręciło, zmieniamy kierunek i w drugą stronę. Czyli jedziemy na skoki z obrotami. Raz, dwa, trzy i hop, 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 hop. I w drugą. Raz, dwa, trzy. Hop, hop, hop. I w drugą. Raz, dwa, raz, dwa. Hop, hop. Raz, dwa, trzy, hop. No to słuchajcie, moi łostomili, nic nam innego nie pozostało teraz, jak to syczko połączyć ze sobą. Czyli zaczynamy od balansu. Raz, dwa, trzy i raz, dwa, raz, raz. Rozgrzewamy się. Jeszcze trochę. Słuchajcie, będziemy skokać bez obrotów teraz. Uwaga, na skok. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz. Hop, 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 hop. Idę tyłem do was. Uwaga, będziemy się obracać. I raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, raz, dwa, trzy i raz, dwa. Obrót. Raz, dwa, raz, dwa, trzy i przód, tył, przód, tył, przód, tył. Hop, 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 hop. I w drugą. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, w drugą, raz, dwa. I na koniec balansik i raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Hop, siup, hej! Słuchajcie, wielkie brawa! Jesteście tak rewelacyjni, moi łostomili, że wiecie, w nagrodę dołożymy jeszcze jedną figurę.
Hej, bystra wodo, bystra wodzico, pytało dziewczę o Janicko. Hej, lesie ciemny, lesie zielony, hej, mój Janicek umilony. Hej, lesie ciemny, lesie zielony, hej, mój Janicek umilony.
Łostańcie z Bogiem, haj!